Dzień dobry, kochani. Kolejny taroskop na kolejny tydzień. Już taka tradycja na kanale. Słuchajcie, wybierajcie swój rozkład tak jak wiecie, albo po kolorze klucza, zielony brokat, różowy brokat, biały brokat, złoty brokat, albo po kolorze przepięknych okładek tarota, kryształowy, kruki, manga i zaczarowany las. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. jeden, dwa, trzy, cztery. I ci z Was, którzy wybrali przepiękny zielony klucz i przepiękny tarot kryształowy. Wszystkie są przepiękne, zawsze tak mówię, słuchajcie, bo ja kocham wszystkie swoje talie. No więc dobra, przepiękny tarot kryształowy. Patrzymy, taroskop dla Was na najbliższy tydzień. Aura tygodnia. Pieniądze, praca, uczucia dla tych, co samotni, dla tych, co w parze, świątynia ciała, czyli zdrowie, jedziemy. O, gwiazda, jest nadzieja. Słuchajcie, tutaj faktycznie zapachniało nadzieją. Jakieś plany, jakieś inspiracje, jakieś marzenia, to co gdzieś tam do tej pory było w Was głęboko skryte, w tym tygodniu widać, że ta nadzieja błyszczy na niebie, więc tak jakbyście mieli poczucie, że te Wasze plany, nadzieje, marzenia mogą się ziścić. Z jakich powodów, czy będą gruntowały w ziemi, to się okaże, ale gwiazda nigdy nie przychodzi na nam, wiecie, na plan tygodnia bez powodu. Inspiracje, absolutnie y, duży potok szczęścia na pewno też, także gdyby jakieś trudniejsze sprawy trzeba było załatwiać, to ten tydzień jest dobrym tygodniem. Pod egidą gwiazdy wszystko powinno się kończyć dobrze i wszystko powinno mieć jakieś szczęśliwe zakończenie. <laughs> Dobra, patrzmy teraz, jak to jest z pieniędzmi. A na pieniądzach położył się nam giermek mieczy i patrzcie, jak on tutaj pięknie na, na szachownicy wbił mieczyk i patrzy pod swoje stopy. O co tutaj chodzi? Tak, nadzieja błyszczy na niebie, jednakowoż finanse wymagają nadzoru, dozorowania. Może nawet warto popatrzeć, czy wiecie, jak to się mówi, czy one leżą we właściwym miejscu. Tu może być nawet coś takiego, we właściwym miejscu w tym sensie w torebce nawet, bo giermek mieczy mówi też pilnuj, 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 co twoje, więc w tym tygodniu po prostu należy zwrócić uwagę na to, że okazja może czynić złodzieja. W ten czy inny sposób. Podejdźcie do tego, podejdźcie nawet do tego metafizycznie, metaforycznie, jak chcecie, ale tutaj jest wzmożona czujność wskazana, jeśli chodzi o wasze finanse w tym tygodniu. Patrzmy teraz, co będzie w pracy.
Aż tu sprawiedliwość się pojawiła. No dobra, może jakaś papierologia. Wiecie, to może być jakieś, jakieś zawieranie umów, jakieś wypełnianie sterty papierów, jakieś takie rzeczywiście mm, momenty, kiedy wzmożona jak gdyby kontaktowanie się z urzędem jest wskazane, ale za to uważam, że warto by było nawet trudniejsze sprawy, nawet gdyby to miały być jakieś kontrole albo urzędy skarbowe, to właśnie w tym tygodniu załatwiać, wypełniać te papiery, a nawet uderzać do tych urzędów jako petent, bo tutaj karta gwiazdy mówi, że to wszystko powinno, co zainicjowane w tym tygodniu, powinno mieć szczęśliwy finał. Także trzymam za to kciuki. A teraz będziemy patrzeć uczucia, no trzeci, uczucia dla tych, co samotni. Trzeci duży arkan tu wyszedł, słuchajcie. No nie powiem, papież pod egidą gwiazdy mówi co prawda, że od czasu do czasu ukochany celibat nawet może być piękny, ale szczerze powiem, że tutaj może być też kwestia taka, że Wy postawicie w tym tygodniu bardziej na jakieś kwestie, wiecie, douczania się, być może stawiania innych rzeczy niż uczucia na pierwszym planie, co nie znaczy oczywiście, że nie będziecie pełni charyzmy, zaryzykuję nawet seksapilu pod tą gwiazdą. Natomiast tu się tak jakoś poważnie zrobiło, tak jakby będę inwestować w siebie, w swój rozwój i to w tym tygodniu mi będzie przyświecało. No to <laughs> życzę Wam, jak to się mówi, powodzenia. A dla tych, co w parach, mhm, Królowa Pucharów. Posłuchajcie, tutaj możecie wydawać komuś nadzieję. Może Wam się będą ludzie wypłakiwać wręcz, albo będziecie takim mentorem, doradcą, bo Gwiazda i Królowa Pucharów to jest ktoś taki, kto potrafi doradzić od serca, więc ten tydzień może być taki, że będą do Was, nie mówię, że tylko partner, ale mogą do Was przychodzić ludzie ze swoimi sprawami, wypłakiwać się, więc w związku z tym na to partnerstwo trzeba jeszcze znaleźć czas i mieć na niego siłę. Rzeczywiście, natomiast ogólnie, jeśli chodziłoby o tandem i typowe podejście do partnerstwa, to tu jest bardzo duży spokój, gojenie ran, działanie w bardzo dyplomatyczny, przemiły sposób, także można powiedzieć, że tak sielankowo i zgodnie. Natomiast no nie ma tu żadnych ostrzeżeń większych. Jeśli chodzi o zdrowie, dobra. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu bym powiedziała, jeśli ktoś ma kłopoty z błędnikiem, jeśli ktoś ma kłopoty z jakimiś na przykład takimi momentami, że od komputera mogą oczy, jak gdyby, wiecie, tracić ostrość i tak dalej, no to trzeba zadbać i jak gdyby nawadniać, nawilżać, mówimy o oczach, jakieś dobre krople jak gdyby sobie zafundować. Natomiast gdyby były problemy z błędnikiem, takie, o których już wiecie, to trzeba je wziąć pod kontrolę w tym tygodniu. Gdzieś tutaj dobrego specjalistę można znaleźć. I teraz dla Was piękny anielski klucz na ten tydzień, czyli co będziecie mantrować, moi drodzy, w tym tygodniu. Popatrzmy.
<laughs> Okej. Zaufaj swoim uczuciom. Prosi o to anioł zielonego promienia. Przepiękny. Abyście ufali swoim uczuciom. Więc taki maleńki test wsłuchiwania się w siebie i własne uczucia, własne instynkty w tym tygodniu będą robiły dla Was dobrą robotę, czyli wierzcie swoim uczuciom. Pięknego tygodnia, kochani. I teraz ci z Was, którzy wybrali przepiękny różowy klucz i tarot kruków, ja go też wybrałam, więc patrzymy, co nam tydzień przyniesie. Ja jeszcze nie zaglądałam. Aura tygodnia. Pieniądze, praca, uczucia dla tych, co samotni, uczucia dla tych, co w parach i świątynia ciała, czyli zdrowie. No to jedziemy. Aura całego tygodnia. Paź buław. Posłuchajcie, inspiracje, plany, ogniste projekty. Faktycznie, że to taka energia, która jest skrząca i bardzo wesoła i bardzo radosna, więc na pewno wigoru nie zabraknie. Być może nawet jakieś małe podróże albo planowanie różnych ciekawych zakupów też może być. Czemu nie? Bo to taki tydzień, kiedy chce nam się biegać, chce nam się coś zmieniać. Fajna, pozytywna aura na ten tydzień. Dobrze, popatrzmy teraz, co w pieniądzach. Szóstka pucharów. A tutaj może być myślenie o, yy, o jakichś wydatkach na rodzinę, myślenie na to, żeby, myślenie o tym, żeby zapewnić sobie jakiś komfort. Rzeczywiście upiększaniem domu mi to pachnie, posłuchajcie, jakimś takim. Czyli na przykład y, oszczędzaliśmy i teraz patrzymy na to, jak tutaj z nadejściem wiosny wyczarować piękny klimat w naszym mieszkaniu. Może będzie to już kupowanie kwiatów na balkon. Tu są takie wydatki, ale na wszystko to, co związane z rodziną. A skoro są takie wydatki, to znaczy, że będzie grosz przecież na nie i będzie się sypał i kręcił, jak ja tam mówię. Więc przyjemny tydzień. Tutaj na razie taki błogostan nam się uplasował. Teraz patrzmy, co w pracy. Ósemka monet. No to pracowity ten tydzień. Nie dość, że plany, inspiracje i nadzieje i marzenia, które sobie tutaj pozwalamy spełniać, to jeszcze dodatkowo te, widać, że będziemy zabiegani. Mówimy, bo ja też wybrałam ten rozkład. Będziemy na pewno zabiegani, będziemy na pewno mieli sporo obowiązków na, na głowie, może nawet się trafią jakieś nadgodziny. Nie pachnie mi tutaj brakiem pracy. Jeśli ktoś by jej jeszcze nie miał i wybrał ten rozkład, to powiem tak, że stukać, składać C V wszędzie, bo po ósemce monet trzeba się oczywiście napracować na wynik, ale efekt powinien być dobry. A ogólnie dla wszystkich, którzy w pracy, bez jakichś skandali, bez jakichś kłótni w pracy, bez jakichś mm, atmosfery, która, y, która człowieka wkurza i denerwuje. Po prostu dużo pracy tu się pokazuje. No więc okej, damy radę. I teraz uczucia dla tych, co samotni. A posłuchajcie, a ja bym tutaj zrobiła rewizję waszych, w sensie przyglądnęłabym się waszemu otoczeniu, najbliższemu, koleżankom, kolegom, przyjaciółkom, przyjaciołom. Dlaczego? Dlatego, że tutaj są jakieś takie mm, zagrywki wokół was, które mogą, o których możecie nie być świadomi, a które mogą psuć wam opinię w oczach innych. Więc te karty na to tylko wam zwracają uwagę, żebyście zrobili radykalny przegląd waszych znajomych i wiedzieli, przed kim serce otwierać, bo to, jeśli chodzi o wasze pole uczuć, może czasem wam właśnie otoczenie, jak to się mówi, robić pod górkę i niektóre wasze projekty, plany czy marzenia mogły gdzieś tutaj z tego powodu, jak to się mówi, pójść w drzazgi. Więc w tym tygodniu najważniejsza sprawa, jeśli chodzi o wasze pole uczuć, to jest ym, radykalne spojrzenie na to, jakich ja mam znajomych <laughs> i zrobienie mm, przeglądu, kto tutaj jest godzien waszego zaufania i kto naprawdę jest przyjacielem, kolegą, koleżanką, a kto tylko takiego udaje. Uczucia dla tych, co w parach. Masz tobie, kolega diabeł, ale diabelsko przystojny ten kruk, nie? <laughs> Posłuchajcie, no trzeba będzie w parach uważać, bo rzeczywiście może być tak, że wszystkie jakieś takie zapieczone grzeszki, emocyjki będą nas wkurzać. Tydzień pracowity, tydzień wydatków, a tu w partnerstwie wyszedł diabeł, więc trzeba po prostu uważać, żeby gdzieś tutaj nie zacietrzewiać się, żeby wiedzieć, że ten partner nasz też serce, duszę czułą posiada, żeby po prostu nie wprowadzać nerwowej atmosfery, nie dać się ponosić emocjom. I o to prosi ten tydzień. Mogą wychodzić takie y, przestarzałe jakieś, wiecie, emocje nieciekawe do głosu w tym tygodniu, no ale od tego człowiek wysoko wibruje i duszę hartuje, żeby się nie dał również karcie diabła sprowokować i wywołać na jakieś awanturki w tym tygodniu, rozumiecie? <laughs> Okej. A teraz patrzymy, jeśli chodzi o zdrowie. Paź pentakli, paź pentakli i paź buław. Tutaj trzeba uważać na takie rzeczy, jak wiecie, gdyby kuska nie skakała, jednym słowem, bo dwa paziki to taka energia, no nie w królu i nie w królowej, czyli taka, która czasem lubi pobrykać i tak po dziecinnemu można sobie guza nabić. To na to trzeba uważać, czyli jak wiosenne porządki, to nie skaczemy po drabinie i tak dalej, tylko wchodzimy z godnością, o tak powiem. Więc tutaj uwaga na takie właśnie, jak to się mówi, ewentualne możliwości kontuzji, czy też guza, ale zrobione właśnie przez nieuwagę. W tym tygodniu na to trzeba uważać. Dobra, patrzmy teraz, jaka będzie mantra anielska na ten tydzień dla nas. Już tasuję.
O, wyleciał. Och ty, trzy. Dobra, jak wyleciały trzy, wiecie, zawsze tak robię, że jak coś wylatuje, no nie dlatego, że ja wybrałam, ale <laughs> ten rozkład. Dziel się swoją radością. To jest pierwsza mantra dla nas. Ucz się z życia, druga mantra. I wyznaczaj sam swoje granice. Więc mamy trzy mantry. Mamy się dzielić swoją radością, uczyć się z życia i wyznaczać samemu swoje granice. Piękne. Pięknego tygodnia, kochani. I ci z Was, którzy wybrali biały klucz i przepiękny tarot manga, będziemy patrzeć, jakie energie na ten tydzień Wam tutaj tarot ściągnął. Aura tygodnia, pieniądze, praca, uczucia dla tych, co samotni, uczucia dla tych, co w parze, świątynia ciała, czyli zdrowie. Jedziemy. Co tutaj się kryje? A tutaj mamy księżniczkę monet. Posłuchajcie, jak widać, rycerze zawsze mówią o jakimś ruchu, ale popatrzcie, ten tutaj, koń stoi obok, księżniczka siedzi. Można powiedzieć tak, że jeśli by były jakieś podróże planowane, one mogą być przesunięte, odwołane, to znaczy mogą się opóźniać, jak widać po tej karcie, może tak być. Ogólnie pewnego rodzaju zastój i stagnację, ale mm, taką przyjemną, to znaczy nie nerwową, wnosi ten tydzień, czyli może spowodować, że czas będzie płynął wolniej, że pewne sprawy, które miały być wyjaśnione, niekoniecznie w tym tygodniu będą się chciały wyjaśniać, że pewne podróże i plany będą musiały być przesunięte, ale ogólnie atmosfera sielska, anielska. <laughs> Okej, patrzmy, jak to się ma do pieniędzy. As pucharów. No tu jest fajnie. As pucharów, bym powiedziała, że tutaj, jeśli chodzi o pieniądze, takie błogosławieństwo asa pucharów mówi, że właściwie powinny być powody do radości. Tutaj mogą być również miłe prezenty od losu albo od najbliższych. Ja nie jestem, ja nie jestem fanem loterii i ta karta nie pokazuje, co prawda, takiej typowej wygranej, wiecie, na loterii, ale ponieważ jest to as pucharów, powiedziałabym, że ja bym sobie wszelką przyjemność sprawiła taką i kupiłabym jakiś, jakiś tak zwany, ale nie los, tylko jakiś taki prezent który, samej sobie, który sprawi mi naprawdę wielką przyjemność i na który od dawna gdzieś tam, wiecie, było na przykład odkładane, ale zawsze gdzieś co innego było jakby pilniejsze, to w tym tygodniu puśćcie tę wozę fantazji, bo as pucharów namawia do tego, żeby sprawić też i przyjemność sobie, ale ogólnie jest to jakieś błogosławieństwo na sferę finansów, więc tutaj, tak jak mówię, albo będą przychodzić dawno mm, jakieś zapomniane mm, pieniądze, znaczy od dłużników na przykład, od kogoś, kto Wam, jak to się mówi, wisiał kwotę pieniędzy i długo nie oddawał, to też mogą się okazywać takie przyjemne niespodzianki. Albo też jakieś prezenty, daj Boże Wam jak największych od najbliższych czy od losu. No fajny.
Tydzień. A teraz popatrzmy w pracy. Za to w pracy, słuchajcie, wow, normalnie patrzcie, to, patrzcie, co tu się dzieje. Po prostu jakby, nie wiem, zaspaliście z jakimiś planami, może być coś takiego, że sprawy jakieś faktycznie mogą wychodzić na ostrzu noża, że coś miało być zrobione, a nie jest. Może tak być. Może czasem być też nerwowo dla tych, którzy zaczęli nowe, w nowym miejscu pracy i tak jakby obawiamy się, czy ja sobie dam radę. No jakiś taki tutaj tydzień, w którym trzeba troszeczkę, jak to się mówi, jakiegoś nerwosolu łyknąć albo jakiejś, jakąś dawkę uśmiechu sobie zrobić, bo widać, że faktycznie tutaj może być leciutko nerwowo. Może też będą jakieś zdenerwowane osoby się trafiały, jak pra- na przykład pracujecie na infolinii. To może być wyjątkowo taki tydzień, który powoduje, że trzeba nerwy trzymać na, na wodzy i tak jak mówię, nerwosol od czasu do czasu zażyć. Faktycznie. Niemniej jednak to nie znaczy, że tutaj, wiecie, jakieś straszne, okropne historie powinny się zdarzać, no ale, ale trzeba być świadomym tego, że czasem otoczenie może Was próbować w tej pracy wyprowadzić z równowagi. I teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, dziewiąteczka kielichów, a tu jest coś takiego, jakby, o, jakby samotne osoby, które wybrały ten biały klucz, jakby w tym tygodniu chciały się schować przed światem i przed ludźmi. Być może tu nawet będą jakieś wizyty w spa, jeśli chodzi o płeć piękną, w ten czy inny sposób, nie wiem, pozamykane, nie wiem, tak jak za czasów prohibicji może dla niektórych otwierają, bo mnie to tym pachnie, jakimiś takimi zabiegami upiększują, upiększającymi. Panowie oczywiście może jakiś, nie wiem, przegląd garderoby, wciąganie brzucha, ćwiczenia na siłowni albo w domu, bo tutaj jakby coś takiego jak przygotowanie siebie na duże wyjście w tym tygodniu, tak, o tak powiem, czyli wejście w wiosnę i lato być może, ale to bardziej mi wszystko pachnie takimi jakby zabiegami o to, żeby stać się bardziej zadbaniem o świątynię swojego ciała, w tym wypadku tu, i o wygląd, i takie przygotowywanie się do tego, żebym mogła, mógł się komuś spodobać. Tym mi to tutaj pachnie w tym tygodniu. A dla tych, co w parach, as denarów. A posłuchajcie, a ja Wam powiem tak, a ponieważ as denarów zawsze jest jakimś darem od niebios, prezentem i on nigdy nie wychodzi od tak sobie, bo to zawsze siły wyższe rozdzielają ten piękny złoty żeton, to ja życzę, tu ciężko powiedzieć, tyle osób będzie oglądało, każdy może mieć inny dar z nieba, duchowy, materialny, jaki chcecie. E, więc ja Wam życzę, żeby te siły wyższe jak najpiękniejsze te dary w tym tygodniu Wam dawały. Tu jest tajemnica, tu jest mistyka, tu jest coś pięknego.
E, I teraz świątynia ciała, czyli zdrowie. Tu równowaga, a tutaj rycerz denarów. Posłuchajcie, tu by się, powiem tak, tutaj się możecie przyglądnąć wszystkim takim swoim sprawom związanymi z kośćmi, z dietą. Nawet można planować tutaj, by było w tym tygodniu, powiem tak, jakieś rekonstrukcje, ubytki, jeśli by chodziło o jakieś grube, wiecie, jakieś takie rzeczy jak jakby dentystyczne, też można by było próbować znaleźć świetnego specjalistę, ale to mówimy już tak dla nielicznej grupy osób, bo tu może być takie jakby rekonstruowanie czy od nowa też i kośćca, ale ogólnie bym powiedziała, że ten tydzień sprzyja szeroko pojętemu uzdrowieniu ciała i ducha i możecie planować to długoterminowo, co będziecie robić ze swoim organizmem. Ogólnie zdrówko stabilne, witalność dobra. I teraz patrzmy, co tutaj dla Was anioły za mantrę na ten tydzień wymyślą. O, o, słuchajcie, wyskoczyły, dobra, poprzednio wyskoczyły, dzisiaj anioły są hojne, w poprzednim rozkładzie wyskoczyło trzy, <laughs> wam wyskoczyło cztery, dobra, czytam wszystko. Współczuj innym, macie w tym tygodniu współczuć innym, cokolwiek to znaczy, jak anioły proszą, no to wiecie, tak serdecznie. Jesteś dzieckiem szczęścia, to też macie wiedzieć, ten anioł z koniczynką wam o tym przypomina, czterolistną. Bądź otwarty na to, co nowe, prosi ten anioł. Co oni tu nas nosili dla was? I bądź dobrej myśli, prosi czwarty. No to macie tutaj po prostu cztery anioły. Wszystko powiedziały, co było do powiedzenia. To ja wam życzę pięknego tygodnia. I ci z was, którzy wybrali złoty klucz i tarot z zaczarowanego lasu, jedziemy, patrzymy, co w tym tygodniu. Aura tygodnia, pieniądze, praca, uczucia dla tych, co samotni, uczucia dla tych, co w parze, świątynia ciała, czyli zdrowie. Patrzmy, jaka aura tygodnia, co tu będzie. Wow, słuchajcie, poczta z Hogwartu. <laughs> Poważnie, dużo wiadomości, dużo takiego jakby odkorkowania się informacji w waszym kierunku, być może nawet jakieś odwiedziny niespodziewane, ale wygląda to szczęśliwie. No dosłownie, popatrzcie, piękna karta, ja się zawsze do niej uśmiecham, bo ona mi się naprawdę z tą pocztą z Hogwartu kojarzy, ale to znaczy nic innego jak spływ informacji, według mnie pozytywnych, bo te słówki są tu bardzo przyjaźnie nastawione w tej karcie i zawsze mają takie dobre informacje, więc daj Wam dobrzy bogowie jak najwięcej właśnie, tak jak mówię, fajnej poczty z Hogwartu w tym tygodniu. I teraz patrzmy, jak to się będzie miało do pieniędzy.
Wow, ja mam takie wrażenie, jak robię rozkłady na klucz tym, y, y, że często wychodzi ta karta, posłuchajcie, Zielona Matka. Powiedziałabym tak, tu mogą być, jak mnie Pani Agnieszka ogląda, wybaczcie za przerywnik kulturalny, ale Pani Agnieszka będzie wiedziała, bo tu się bardzo ważna rzecz o zdrowie dziecka rozbija. Pani Agnieszko, życzę, żeby tu spłynęły takie informacje, na jakie Pani czeka. Natomiast dla całej reszty, posłuchajcie, na pewno mogą tutaj być wydatki na dziecko, dobrze pojęte wydatki, nie muszą to być tylko na zdrowie, ale po prostu na jakieś takie też i przyjemności. Ale ogólnie możecie też lokować swoje pieniądze, czy to w sercu, czy to w myślach, czy naprawdę gdzieś już w jakieś wasze plany, które konkretyzują się na ziemi. Nie mówię w tej chwili tylko o wydatki na dziecko, jedna sprawa, natomiast tu mogą już być, rodzić się jakieś takie, nie wiem, pomysły na zasadzie nawet jakby em, albo już zakupu nieruchomości, albo planowania, gdzie ja to kiedyś zrobię. I tutaj, em, tutaj jest coś takiego jak mądre podejście do swoich finansów, tak bym powiedziała, więc taki tydzień inspiracyjny bardzo. Może też być naprawdę coś takiego, co przyniesie Wam jakiś, jakiś plan, który przyniesie Wam w przyszłości duże pieniądze. I naprawdę duże pieniądze. Mówimy o Zielonej Matce, więc tutaj coś, co zasiane w tym tygodniu, będzie dawało plony ogromne. Także ja trzymam kciuki, żeby tu się rodziły piękne, genialne jak gdyby pomysły biznesowe. A teraz tak, jeśli chodzi o pracę, posłuchajcie, jeśli chodzi o pracę, powiedziałabym, że niektórzy tu, którzy mają jeszcze pozamykane swoje interesy, jak widać na tej karcie, jeszcze jak gdyby mogą tych lockdownów nie, odwo-, nie jakiś czas, a przynajmniej ten tydzień, a jeszcze nie otwierać, ale posłuchajcie, to jest zawsze karta, która mówi, że za tym, za, dla cierpliwych przychodzi jak gdyby rozwiązanie, przychodzą, przychodzą, przychodzi otwarcie ścieżek. Jeśli mówimy o tych, którzy są w szczęśliwej, otwart-, otwartych pracach albo w tych na urze-, pracują na urzędach i nie borykają się z jakimiś zamkniętymi firmami, to powiedziałabym, że tutaj wskazana pewnego rodzaju cierpliwość i w tym tygodniu nie bardzo przeforsowywanie swoich planów, tylko bardziej takie stateczne podejście do, do życia, do, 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 do załatwiania, jak gdyby, wiecie, wszystkiego tego, co z biznesem czy z pracą związane. Tutaj karta wręcz jakby namawia wziąć na przeczekanie, czyli też na przykład o podwyżkę w tym tygodniu nie idziemy, albo nie mówimy szefowi, co nam tam na wątrobie leży. W tym tygodniu po cichutku robimy swoje, przeczekać. Teraz tak, jeśli chodzi o uczucia dla tych, co samotni, Mamy pięknego króla monet i ja bym powiedziała tak. Tutaj po pierwsze mogą być jakieś, jakieś wieści mm, fajne od osoby w typie króla monet, takie, które będą Wam bardzo po duszy i po sercu, ale ogólnie ta karta mówi, żeby bardzo mm, jowialnie, racjonalnie, ale jowialnie podejść do wszystkich e, e, swoich znajomych, być może nawet otworzyć serce, nie być takim borsuczkiem w norze i być może zainspirować jakieś spotkanie choćby na Skype'ie czy tam na jakimś innym messengerze i poświętować, po prostu otworzyć się na spływ informacji, który będzie w tym tygodniu spływał, bo to może w jakiś fascynująco ciekawy sposób wpłynąć na Wasze pole uczuć, tak bym powiedziała. Natomiast jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parze, no to tutaj królowa była, patrzcie, co się dzieje, jakie tango w ogóle tutaj może być, ach, gorąco, namiętnie. Tutaj w ogóle widać, że ta postać chce oczarować swego partnera, więc tutaj jakieś wybuchy uczuć, namiętności. No oczywiście, można nawet wspólnie na takiej fali dochodzić do porozumienia, pięknie się godzić, pięknie się kłócić. Tu można wszystko w tym tygodniu, <laughs> tak bym powiedziała. Dobry, fajny tydzień. Być może nawet będzie Was sporo osób odwiedzać, może tak być. I tak się będziecie czuć w związku z tym jak ryba w wodzie. Ok, a teraz patrzmy, co tutaj na polu zdrowia, na świątyni ciała. Uważałabym na wszelkiego rodzaju klimatyzację. To jest wróżkowy wiatr, ale mnie się to kojarzy z takim przeciągiem, wiecie? Ta karta i tak do mnie mówi, tu fruwają sowy, tu jest powietrze, tu jest powietrze. Nie uchylać szyb w autach, żadnych zimnych łokci. Uwaga na klimatyzację, bo mogą być takie przeziębienia, po prostu przeziębienia. Tu trzeba uważać, żeby nie przewiało po prostu, albo nie przeklimatyzowało, <laughs> ok. Teraz patrzmy, jaka mantra dla Was, jaką mantrę mają anioły na ten tydzień. Dobra, tutaj coś wyciągniemy. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę, prosi anioł, który trzyma takie dwie piękne szale odwagi i bardzo Was prosi, w tym tygodniu ważna jest wewnętrzna równowaga, więc ćwiczycie na mistrza zen i nie dajecie się nikomu i niczemu wyprowadzić z równowagi, a będzie to procentowało jakąś anielską, nie wiem, monetą, dobrocią, czym chcecie. <laughs> Kochani, pięknego tygodnia.